Wywołaliśmy temat sportowy, no to czas, proszę Państwa, na Mistrzostwa Polski Ksieży w piłkę kopaną, tak zwaną, czyli w po, po, popularny futbol, a w zasadzie futsal, bo to będą mistrzostwa halowe. I razem z nami na naszych kanapach ksiądz Wojciech Murawski ze Złej Wsi Wielkiej oraz ksiądz Grzegorz Pszeniczny z Biskupic. Witamy bardzo serdecznie w naszym programie.
Szczęść Boże.
Drodzy księża, przed nami naprawdę duża impreza sportowa w Toruniu. To się może wydawać takie błahe, że księża będą grali w piłkę nożną, no ale naprawdę rekordowa.
Liczba diecezji wynosi dwadzieścia dwie i faktycznie jeszcze takich mistrzostw nie było, dwadzieścia jeden kiedyś. Natomiast teraz faktycznie mamy troszeczkę ból głowy z organizacją tego wszystkiego. Przypuszczaliśmy, że będzie kilkanaście, ale się cieszymy. Też cieszymy się na przykład, że tutaj w ramach województwa kujawsko-pomorskiego wszystkie trzy diecezje wystartują, czyli bydgoska, toruńska, włocławska.
Bydgoska, toruńska i włocławska.
I to też takie będą nasze małe mistrzostwa tutaj w ramach naszego województwa, można powiedzieć. Także no, przygotowania idą pełną parą, to już taka końcówka tych przygotowań. Jeszcze kilka rzeczy trzeba dopiąć, no i wyjdziemy na, na halę i będziemy kopać.
Ale nie w sutannach.
Gramy w strojach sportowych, w dobrych strojach, takich, które będą wyrażać też naszą, jakby tą, ten charakter sportowców, że chcemy też rywalizować troszeczkę, ale wszystko w duchu fair play.
No właśnie, o fair play nawet nie miałem śmiałości zapytać, bo, bo to jakby rozumie się samo przez się, mówiąc yy, kolokwialnie, ale, nie od, ale emocje są i odpuszczania chyba nie będzie na boisku.
<laughs> Ale emocje też dochodzą. Tak, tak. No nie, nie, nie.
No wręcz przeciwnie, raczej <laughs> będziemy starać się, każdy chce udowodnić swoją wyższość, ale są granice i są sędziowie przede wszystkim.
Sędziowie profesjonalni, dlatego że mistrzostwa pod auspicjami Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Nożnej, więc yy, będą pewnie srodzy, ale księża faulują?
Profesjonalnie. No, czasami się zdarzy.
Czasami się zdarzy.
<laughs> W ferworze walki.
A księża na jakiej pozycji grają?
Piłka nożna na hali, czyli futsal, no jest troszeczkę inna niż na dużym boisku i tutaj trudno mówić o jakiejś stałej pozycji, chociaż przed wyjściem na mecz sobie ustalamy, że ktoś gra bardziej cofnięty, ktoś bardziej z przodu, ale to jest wszystko wymienne i tutaj trzeba biegać w tej czwóreczce.
Ale w polu, nie na bramce.
Tak, bo jest jeszcze
No właśnie, bo
W polu.
piąty bramkarz.
Jedyna pewna pozycja to jest bramkarz, który <laughs> zawsze stoi na swoim miejscu.
ile księża trenują i skąd to się w ogóle wzięło? Czy już wcześniej księża uprawiali piłkę nożną i sport, czy to się zrodziło już w duchowieństwie?
Jeśli chodzi o mnie, to od dzieciństwa to, to zawsze było, że na ulicy, gdzieś tam na podwórku, w lasku, bo mieszkałem blisko <laughs> lasu, zwoływało się kolegów, się grało, więc to, to w moim życiu piłka nożna w takiej innej odmianie zawsze miała swoje miejsce. Zresztą nie tylko, bo tutaj w naszym województwie też króluje żużel i nie tylko.
Tak.
<laughs>
O żużlu dzisiaj jeszcze
Będziemy mówić też o żużlu. <laughs> Tak,
Aha, no to
troszeczkę, za chwilę.
będzie.
tutaj ja jako wielki fan <laughs> zgłaszam <laughs> akces. Natomiast no później oczywiście kwestia szkoły średniej, pójścia do seminarium. Ja prędzej się zastanawiałem, czy nie, nie zacząć trenować w klubie w Toruniu Pomorzanin, Elana, czy inne kluby, ale no jakoś tak uważałem, że, że trzeba tutaj bardziej zwrócić uwagę na naukę, to jest najważniejsze. No ale później, kiedy już zostałem księdzem w pierwszej parafii w Więcborku, tam jest taki klub, który się nazywa Grom Więcbork. Dyrektor ogólniaka był trenerem, no i zaczęło się, że tak powiem, tak poszło.
I tak poszło.
Wspólne treningi, mecze, kapelaństwo.
Ksiądz Grzegorz?
Oczywiście też od, od dzieciństwa gram w piłkę, chociaż moją pasją już drugą nie jest żużel, tylko siatkówka, bo jeszcze gram w lidze oldboyów w, w piłkę siatkową, ale piłka nożna zawsze jest na pierwszym miejscu i też od dzieciństwa taki epizod mały w klubie w Kijewie Królewskim, mojej rodzinnej parafii. Natomiast potem jako ksiądz zawsze czynnie uczestniczyłem, grałem w różnych takich zawodach, też z nauczycielami, kiedy pracowałem chociażby w Lubawie, to jeździliśmy na zawody nauczycieli, po całej Polsce się jeździło, więc było dużo takich też epizodów, gdzie człowiek reprezentował nie tylko księży, ale też jako, jako nauczyciel też graliśmy wiele razy właśnie.
Kasiu, piłka nożna, siatkówka, tu słyszymy jeszcze żużel.
Żużel.
Czy Mistrzostwa Polski ksieży w piłkę nożną to jedyne mistrzostwa duchowieństwa, czy są też inne dyscypliny?
Też, też właśnie w siatkówce, chociaż tu ksiądz Grzegorz ma zbyt mało kolegów, którzy potrafią. <laughs>
Trzeba werbować.
Tak, tak, są jeszcze, są jeszcze w ramach naszego duszpasterstwa sportowców, bo, bo tutaj ja też jestem duszpasterzem sportowców diecezji toruńskiej.
Staramy się.
My się spotykamy też ogólnopolsko. Teraz za chwilę w poniedziałek mamy takie spotkanie w Warszawie. Więc też są i właśnie mistrzostwa w siatkówkę, w inne dyscypliny, w szachy, tenis stołowy.
Tenis stołowy, narty.
Także chcemy dawać przykład, że, że te mistrzostwa pomiędzy nami, ale oczywiście to jest też zachęta dla młodych, żeby nie siedzieli tylko za komputerem, ale ruszali
No to jesteście aktywni, jestem aż...
To ja teraz zgłoszę pomysł.
się.
Igrzyska ksieży.
I wszystkie dyscypliny razem w
I co?
Nie ma sprawy.
jednym miejscu. To byłaby fajna impreza.
To może troszeczkę byłby problem z tym, żeby nas starczyło na te wszystkie dyscypliny.
I kto w tym momencie pozostałby w parafiach?
Tak jest.
A jeśli chodzi jeszcze o werbowanie, bo to są reprezentacje diecezji. Jak wygląda dobór do tej reprezentacji? Jest selekcjoner, jest trener, czy, czy to tak kto się zgłosi, ten gra?
Tak czasami bywa, że bierzemy kogoś świeckiego, trenera jakiegoś zespołu. Tutaj też nam troszeczkę pomagał, czy pomaga pan Wiśniewski. To tutaj bardziej ksiądz Grzegorz, bo go zna. Natomiast no też sami, ja jako duszpasterz sportowców, no to też troszeczkę zająłem się takim menadżerstwem i kierownictwem tego zespołu. Już od wielu lat się zresztą też znamy, zwłaszcza seminarium, gdzie razem też byliśmy, graliśmy w piłkę i kiedy dochodzą młodsi, no to po prostu też ich szukamy, żeby do, dochodzili do składu, bo to musi być ta wymiana pokoleń. My już powoli odchodzimy. <laughs>
Spotykamy się co tydzień, gramy sobie i wtedy ci, którzy przyjeżdżają, chłopacy, no to spośród nich ta reprezentacja się tworzy w sposób taki naturalny, że ktoś chce, to też trzeba, przede wszystkim trzeba chcieć.
Księdza Grzegorza.
To jest ważne, żeby człowiek miał ten pociąg do tego i jak wiadomo, że jak się coś lubi, to się robi to wtedy dobrze i, i z chęcią.
No to
W naszej pracy systematyczność tutaj jest czasami troszeczkę trudna, bo te różne zajęcia, które mamy i w dzień, i w nocy czasami, powoduje, że, że czasami ktoś jest raz w miesiącu albo rzadziej, no to niestety już
Tym większy podziw, że księżom się chce tak naprawdę.
trzymamy kciuki, tak? Za tydzień mistrzostwa.
I jeszcze chyba w ferworze walki nie powiedzieliśmy gdzie, w Toruniu.
W Toruniu, oczywiście, że tak. I to
na czterech halach, było planowane na trzech, ale na czterech.
na czterech.
Główna hala to arena czwartego L O w Toruniu przy ulicy Warszawskiej.
Można przyjść kibicować.
Oczywiście zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy i w piątek, i w sobotę.
Im więcej kibiców, tym lepiej.
W przyszłym tygodniu Mistrzostwa Polski Ksieży w piłce nożnej.
Teraz zajrzymy do regionalnej prasy.
Tak jest, proszę Państwa, zobaczymy, cóż doniosły nam lokalne tytuły. Kasiu, widzę, że Gazeta Pomorska i, nowo, i nowości, kilka pozycji.
Kilka pozycji, tak, przygotowałam dla Państwa. Zacznę od nowości. W magazynie na stronie dziewiętnastej wywiad z Filipem Wolakiem. To jest torunianin, który od kilku już lat mieszka w Nowym Jorku i w ostatnim czasie został uznany najlepszym fotografem świata, fotografem architektury, bo sfotografował z lotu ptaka Central Park w Toruniu. Fascynująca rozmowa o tym, jak się zaczęła jego przygoda z fotografią i o tym, że łączy tą przygodę z fotografią z lotnictwem, bo właśnie ze swojego samolotu tą fotografię udało mu się uchwycić i został uznany za Najlepszego fotografa architektury przede wszystkim za to, że udało mu się uchwycić układy cieni ustawionych wzdłuż alei właśnie w Central Parku. Łączyliśmy się w poranku przez Skype'a któregoś dnia z Filipem Wolakiem, a obszerny wywiad właśnie w nowościach. Zachęcam.
Ekspres Bydgoski, proszę Państwa, i artykuł ze statystyką. No, lubię liczby, lubię cyfry, więc mniej światła, więcej urodzin, taki jest tytuł, a chodzi o to, że nasze społeczeństwo niestety się starzeje. To rozmowa z doktorem Tomaszem Marcysiakiem, socjologiem. I proszę Państwa, jeśli chodzi o Bydgoszcz, w ciągu ostatnich szesnastu lat liczba mieszkańców zmniejszyła się o czterdzieści cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt cztery osoby. Do piątego kwietnia tego roku w Bydgoszczy mieszka trzysta dwadzieścia osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy osoby, więc gdzie te czasy, kiedy Bydgoszcz dobijała do